Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym Let's Playu Xardimana dwa. W grze Jazz Jackrabbit też dwa. Jesteśmy teraz w czwartym akcie gry. Towarzyszy nam bardzo zabawna muzyka. Jak można się domyślić, wyspa jest pełna dzikusów, które będą chciały zjeść naszego bohatera. Tak więc wyruszajmy w naszą drogę. Hm. Znowu się pojawia rzecz, która nie lubię. Latające komary. Po prostu moje utrapienie życia. Pozbędziemy się ich równie szybko, jak je zobaczyliśmy. Tutaj widać, łazimy po jakimś drzewie. O, jakaś małpa rzuca bananami. Hmm, muzyczka bardzo widać fajna, taka indiańska. O, nawet zbieramy banany. Ale to drzewo na bananowiec to mi raczej nie wygląda. A nasz królik małpą też raczej nie jest. Nowy rodzaj amunicji. Lub stary. Nie, to jest ogień. Czyli stary. Ale bierzemy wszystko, co się da. Te oczy mnie straszą. Nie z nich jakiś nie, nietoperz wyskoczy. Hm. Niżej zejdziemy? Chyba nie. Nie ma szans. Niepotrzebnie się śpieszyłem. Kolejna dzika małpa. Pozbędziemy się jej. Poczęstujemy się bananem. Hm. Rodzice buszują w kuchni, pewnie ich słyszycie. Hmm, do pieńka można wskoczyć, fajnie, nie wiedziałem. No nie, kolejny małpiszon. Ta gra uwielbia nam utrudniać życie. Skoczę sobie wyżej, nie da się? Co to ma być? O. Let's play nie pojawiał się tak długo, gdyż jestem chory, znaczy byłem chory i mam pew- miałem pewne problemy z gardłem, a mianowicie ból i wielka chrypa. Tak więc nie mogłem gadać podczas kierowania naszym królikiem. No ale teraz, kiedy mi przeszło, możemy kontynuować zabawę. Niedługo pięćset widzów mi przybędzie, mam nadzieję. Dlatego warto zrobić jakiś film. Dopóki mnie jakaś małpa nie zabije bananem. Winogrona też tu rośnie. Boję się prze- przemieszać różne skrzynki, ponieważ czasami można zepsuć sobie drogę do fajnego bonusu. Czasami gadam głupoty, gdyż nie wiem, co mówię. Tak. Czasami coś mówię, ale nie wiem nawet co. Tak więc nie zwracajcie uwagi na moje głupie dialogi.
Weźmiemy sobie banany znowu. Kolejna małpa. Ej, te małpy są wkurzające. Zresztą co w tej grze nie jest wkurzające? Chyba tylko ja. Taki mały żarcik. Mam nadzieję, że tych małp szybko się pozbędziemy. Ale prędzej pozbędziemy się chyba własnego życia. Chyba zmienię amunicję. Jaką by tu najlepiej wziąć? Mi tu pasuje rakieta najbardziej. O, Sugar Rush. Ale szczęście. Możemy tutaj poskakać i pozabijać dotykiem. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No. Muzyczka wróciła do normy. Tu jest woda, ale nie wiem, czy tam wchodzić, bo tak płytko, jeszcze taki przeskok. Zobaczcie, ta małpa rzuciła do przodu, a banan poleciał do tyłu. Coś tu musi być. No. Xardi ma zawsze rację. Ha, rakiety rządzą. Kurde. No nie. Nadziałem się. Teleport i checkpoint. Dobrze, przemyślmy sytuację. Może coś tu jest wyżej. Mhm. Dobra. Kolejna bananowa małpa. Nie, ta broń jest słaba. Kurde. Wielki twórca tej gry, obdaruj mnie marchewką. Nie, na te banany to nie jest dobrą bronią. To, co akurat mam w ekwipunku. Uuu, i dead. Niestety. No cóż, zniesiemy ten ból. Pocieszmy się tym, że teraz mam pełnię życia i mogę grać dalej. Chyba jednak wolę broń klasyczną. Bo tej laserówki, co w poprzednim etapie, niestety tutaj nie ma. W każdym razie w moim ekwipunku. Zabijemy małpę. Trz. Ha, zgniotłem ją. Szkoda, że banany, które zbieramy, i nam nie służą do rzucania. Bomba. O, pewnie będzie fajna ucieczka jakaś. No. Nie, no zobaczcie, dotknąłem tej włochatej kulki, a to mnie...
Ciekawe, że jak teraz jej dotknę, to się uszkodzę, ale nie będę próbował. Dobra. Pierwszy etap ukończony. Pewnie czeka mnie dużo innych trudnych etapów. Oczywiście, w tej grze występują w sumie pory dnia. Gdyż czas gramy ranek, południe, wieczór, noc. I tak to się ciągnie. E, ta woda jest bezpieczna. Ale małpy nie. Gdyby tak małpy rzucały w każdego człowieka bananami. Już w sumie co komu by się stało, aby dostał bananem. Banany są smaczne. Aaaa! To było żalowe, przyznam się. Dobra, a czemu tu się nie chce? No zobaczcie, ta gra mnie chyba nie lubi. O, dobra. Ale i tak mnie nie lubi. Przepraszam w ogóle wszystkich za to, że nie miałem jak wrzucać tych let's play ani robić. Teraz prędko też odcinki nie będą się pojawiać. Nie wiem, czy ich nie robić dłuższych. Bo to jest za... tak. Jak na przykład próbuję zrobić odcinek... Znaczy... Wróć. Wrzucam jeden odcinek sześć godzin, czyli całą noc. Nie powinno tak szybko. Więc możliwe mógłbym przedłużyć czas trwania odcinków, ale jest takie coś, że z powodu długości odcinka niektórym nie będzie chciało się go oglądać, a mi będzie się wrzucał dwa razy dłużej. Tak więc jedno wyklucza drugie. No i chyba lepiej zrobić krótkie dziesięciominutówki, które mniej więcej ktoś już obejrzy i se wrzucić w noc, niż ryzykować nieobejrzeniem no, odcinka, a stratą czasu. Ach, te małpy są takie wkurzające. Czemu one muszą istnieć? I my jesteśmy ich potomkami. Tu już widzę wojny w prehistorii, jakie mogliśmy mieć. Ludzie w prehistorii rzucali się bananami. Ale muzyka mi się podoba. Kryształek! Ale fajny. O, marchewki. Dziękuję ci, panie króliczy Boże. Uff. Pomocy! A! No nie. <laughs> No jeszcze dwie kule, no chyba...
Dwie kulki. Normalnie teraz będzie trzeba przebiec i... No oczywiście. Uff. Ta gra jest wysoko... wysoką zręcznościówką. Na wysokim poziomie. Szkoda, że te kryształki tutaj. O, wziąłem je.